Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami multiplayer z gry Assassin's Creed Brotherhood. Po raz kolejny. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu coś nagrać, bo z tym multiplayerem jest więcej problemów niż, niż faktycznie zabawy, niestety. Kurczę, nie wiem dlaczego nie widzę na mapie oznaczonego mojego celu, no niestety. Ajajajajaj. Gramy oczywiście w trybie yy, ścigany. Jakoś chyba najbardziej mi się ten tryb podoba. Dobra, mam cel na dole. Wtopię się w tłum. W sumie nikt mnie teraz nie ściga, to nie muszę się wtopiać. No i na górę. Okej. Gdzie jest mój cel? Na razie to się zachowuje jak małpa. Dwie osoby widzę ścigają ten sam cel. Dobra, jestem na jego poziomie. No chodź tu. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, cwaniaczku? Zapolujemy na ciebie. No, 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 no. Zbliżam się, zbliżam. Jest gdzieś na górze. Jest, biegnie. Dobra, czyli wiemy już, że jest nade mną. Przemieszcza się tam. Okej. I siódmy poziom przy okazji. Teraz ja muszę spierdzielać. Ścigają mnie aż trzy osoby. Dobra, przebrałem się. Da mi to w sumie chwilę. Te bramy, które się świecą, oczywiście mogę wykorzystać, przebiegając przez nie szybko, one się zamykają i to ułatwia ucieczkę. O, no ale trzy osoby na mnie, e, <laughs> na mnie polowały, więc ciężko byłoby uciec. No jestem jeszcze, jeszcze jestem drugi, więc nie jest najgorzej. E, mecze są tutaj krótkie, więc materiały, które będę nagrywał z multiplayera też będą krótkie, a w sumie to i lepiej, bo strasznie, strasznie ciężko. Aha, czyli ja teraz nie morduję nikogo. Okej.
Dosiądę się tutaj do tego pana. Bo w sumie cóż innego mógłbym zrobić? Ajajaj! Obczaili mnie. Czemu tak na mnie polujecie? Ja jeszcze nikomu nic nie zrobiłem. Powiedzmy. Dobra, ścigam kogoś w końcu, na górze jest. O, widzę go. Cholera. Ciężko będzie go dostać. Ale da się.
Revenge.
Świetnie. Przebranko. W sumie dwie postaci mnie, mnie ścigają, więc przydałoby się do kogoś dołączyć. Kolego, zaczekaj, bo ja chcę tam się wtopić. Uuu. Okej. Czemu mnie ściga dwóch? Oj, uciekaj! Ach, nie ten przycisk nacisnąłem przez przypadek zupełnie. No ale nic, to się zdarza, to się zdarza. Jeżeli słyszycie jakiekolwiek odgłosy tła, no to oczywiście was mocno przepraszam za to, ale wokół mnie pełno remontów. A w innym czasie nie mogę niestety tego nagrywać, bo nie ma, nie ma z kim grać.
End in one minute.
Ostatni czas, dobra, na jakieś podboje, skoczmy tutaj. I gdzie mamy teraz tego typa? Tam ktoś popędził po lewej. Przebierzmy się. Nie mogę jeszcze, osiemnaście sekund. Jasna cholera. Myślałem, że to ktoś, kto chce mnie załatwić. Dzień dobry. Do widzenia.
You have taken the lead. thirty seconds remaining.
Teraz będę lepiej uważał, żeby przynajmniej nie ten, nikt mnie nie załatwił. Chcę się wtopić w tłum. Dobra. Tu mam szansę, bo koleś jest identyczny jak ja. Wyznaczono mi nowy cel gdzieś, gdzieś na górze. Panie, panią przebierankę. O! Chyba się uda. Jest! I nawet udało mi się zakończyć pierwszy, więc nie najgorszy ten mecz był.
You have
Uff, mówiłem, że się jeszcze będę starał w tej grze. No i właśnie to czynię. Awansowałem na siódmy poziom. Wow. Siódmy, szczęśliwy, dlatego tak było. Dobra, spróbuję jeszcze coś, coś nagrać. Jak się uda, to oczywiście będzie kontynuowany ten materiał. Jak nie, to wam jeszcze podziękuję. Tak więc widzimy się za momencik.
assigned targets.
No i witam was ponownie w trybie ściganym. Udało się jeszcze dołączyć do rozgrywki. E, Uff. Ale miałem fart, siedział mi mój prześladowca na ogonie. Ojej, ojej, oj, panowie, nie tak ostro. Tędy, tędy, tędy. Już mnie ściga nowa postać. Gdzież to cudo jest, co ja ścigam? No, cudo w dosłownym znaczeniu tego słowa. Żeby to ona tam pobiegła? Przepraszam. Jest na dole. O, tam była, dobra. Widziałem cię, widziałem cię. Muszę uważać, bo po pierwsze mnie ktoś wykryje. Gdzież ona jest? Hej, piękna, pokaż się. Dobra, ciuj z tym. Będziemy się bawić w jakieś podchody. Jedziemy z tym koksem. Ja wiem, że w tej grze w sumie chodzi o podchody, ale nie pozwolę tej pięknej, żeby mi uciekła. O nie. Chyba kuma, że... O, i teraz ja muszę uciekać też. Ja ścigam i <laughs> jestem ścigany. No to jest piękne w tej grze po prostu. Dorwę ją czy nie? Oj, ktoś mi... Ach, kurcze pieczone! Dopadł mnie. Wpadłem na przechodnia. No niestety, to są... To jest jeszcze brak umiejętności wynikający z y, krótkiego obcowania z y, grą. Tak więc jakiegoś skilla na wysokim poziomie ode mnie nie oczekujcie, ale myślę, że dostarczę wam troszeczkę rozrywki. O, widziałem jak tam siadłeś, kolego. Jest po tobie. Chciałem ci tylko powiedzieć. Tak, to ty. Na razie. Okej, świetnie, udało się. Jeszcze raz wybaczcie te dźwięki w tle, postaram się je zakłócać e, moim e, jakimś gadaniem. No ale niestety, to jak tak to jest, tak to jest, że czasami nie mamy wpływu na to, co nas otacza, szczególnie jeżeli mieszkamy w bloku i na dźwięki, które dochodzą z okolic. Chyba będę musiał tu zeskoczyć, bo... A nie, nie będę musiał. Będę musiał? Nie będę musiał. No to gdzie on jest? Cholera. Gdzie ty jesteś, kolego? Po- powinienem go widzieć. Aha, tam był. Dobra, już widziałem cię. Tam sobie popy- popyla, że tak powiem, ale on chyba ściga kogoś. Potknął się, czy co? A, usiadł. Okej, kolejny usiadł. Zaraz go dorwiemy. Nie usiadł. Popyla. Ajajaj. Teraz to mi zwieje.
Ciekawe, kto mnie ściga. Koleś... O! Już wiem, kto mnie ściga, tak? Niepotrzebnie o tym mówiłem. No nic. Jedziemy dalej! Jezu, jaka ta gra jest fantastyczna, szczególnie właśnie w trybie multi. To jest, to jest... Mi to się chyba by nigdy nie znudziło. To jest tak oryginalny multiplayer, że po prostu grzechem by było w niego nie pograć. Oj, wybaczcie za te jakieś ścinki, cokolwiek by to nie było. Nie wiem, skąd to się wzięło. O, na górze jest, na górze, na górze, na górze. Wracaj, wracaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Jesteś, jesteś. Widzę cię. Muszę uważać, żeby nie była w polu widzenia. Na górze jest, widziałem. Dobra. Aha, tam poszła. Poszła? Chyba poszedł, bo to jakiś klaun. Joker. Czy cokolwiek. Dobra, na dole, na dole, na dole. Tam, okej. Pobiegnijmy zatem. Muszę uważać mocno, bo tu ktoś może się czaić. Ludzie, którzy tu grają, są naprawdę świetni, jeżeli chodzi o tą produkcję. Tak więc tu jest... Tam był. Ła, moja postać. Do zabicia. Na górę sobie pędzi. Ciekawe, czy się uda. Aj, dupa. Za przeproszeniem. Cel mi uciekł. A może i nie. Ach! Tam mi się podświetla jeszcze przycisk myszki, ale chyba nic z tego. No, no. No. Po sprawie. Uff, dorwałem. Ależ to było piękne, to było piękne. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Przebiorę się. Postoję chwilę dla bezpieczeństwa. W sumie nie ma tu nikogo, kto by wyglądał podobnie do mnie, a to jest duży minus. Dobra, mam nadzieję, że nikt mnie nie widział. Kogoś tu ścigam. Jest na górze, dobra. Eee, przemieśćmy się może tędy.
Ktoś tam pode mną. Mam nadzieję, że nie za mną. Dobra, mamy teraz ścigać kata. Kurczę, te postaci są tak świetnie odwzorowane. O, w polu widzenia. Dobra. Widzę go. Chyba obczaił, że za nim idę. To jest bardzo możliwe. O, jaki i ten. A, trzy osoby go ścigają. No to ciężko by było go dorwać. Mi.
Contract lost.
No właśnie. Ktoś inny zabił mój cel. Dobra, jest na dole. Kto jest na dole? Klaun znowu. Znowu klauna. Mam nadzieję, że nie będę musiał znowu go... O, zastrzelił ktoś kogoś. Straszne to. Na dole. Dobra, jedziemy. Jak trzeba ścigać, to ścigamy. Gdzież ten klaun? No. Na górze? Nie! Nie! <laughs> Zostałem zwabiony, można powiedzieć. Ach, kurczę, miałem szansę na... Uuu, w tym, w tej rozgrywce no nie idzie mi najlepiej. Ale, ale akcje są dosyć ciekawe, więc mam nadzieję, że nie przeszkodzi wam to w dobrej zabawie. Dobra, mamy tu cel na dole, który biegnie w moją stronę, więc jest mój. Uhu, uuu. Rewela. Mogłem się jeszcze zdążyć przebrać w międzyczasie. To by było efektownie. Dobra, pogadamy sobie? Nie pogadamy sobie. Znowu klaun. I źle mi to wróży. Ajajaj, gdzie ten klaun jest? Gdzieś na górze. Okej, może, może gdzieś tutaj w tym kierunku będzie się przemieszczał. No widzę, że się przemieszcza. Także nie jest źle. Gdzieś na górze przede mną. Gdzie on jest ten klaun? Chodź tutaj, chodź tutaj do mnie. Głupio tak chodzić po dachach nocą, bo od razu można stać się podejrzanym. Och, fuck! Nie zdążyłem uciec. Mm. Właśnie, mogłem nie wchodzić na dach. Dobra, przynajmniej nie jestem ostatni. Odwrotność tego, co widzieliście w poprzednim materiale, no ale, ale...
Contract lost. Will end in one minute.
Tak jak mówię, tutaj czy się przegrywa, czy się wygrywa, to i tak ja się czuję jak wygrany, bo gra jest rewelacyjna. Jeszcze raz na dach, a co? O, widzę klauna.
Dobrze? Idealnie. Śmierć z niebios. Okej. Postoimy sobie. Dzień dobry. Co słychać? Co u dzieci? A co u Stasia? W porządku?
Thirty seconds remaining.
Okej. Kogoś na górze jeszcze mam dorwać. Dajesz, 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 synek, dajesz! Gdzie teraz? Na dole? Jakiegoś kata. Na górze. Na górze, na dole, to się zdecydujcie. Dobra, i tak końcówka. Gdzie jesteś, kacie? Tu jesteś. Ktoś mnie ściga. O! Dopadł mnie.
Down. Onslaught lost.
Skubaniec. Skończyłem piąty. E, no, to troszkę dłuższy materiał mi wyszedł. Bardzo się cieszę, że udało się taki nagrać. E, pierwszy mecz był zdecydowanie lepszy od tego, ale i tutaj się świetnie bawiłem. O, ósmy level. Jak tu się fajnie leveluje. E, ukryty pistolet. Fajnie, fajnie. Dobra, ja sobie tutaj jeszcze trochę posiedzę. Może coś jeszcze nagram, żeby później wrzucić. A wam serdecznie dziękuję za ten materiał. E, trzymajcie się. Do usłyszenia.